Rozdział drugi. Wychodne. Co trzeci czwartek, powiedziała pani Banks, od drugiej do piątej. Mary Poppins spojrzała na nią surowo. Lepsi państwo, proszę pani, zauważyła, dają wychodne co drugi czwartek i od pierwszej do szóstej. Albo tak będzie, albo... Mary przerwała, a pani Banks wiedziała, że ta przerwa znaczy coś niedobrego. Znaczyła, że Mary, jeśli nie otrzyma tego, co chce, pójdzie sobie skąd przyszła. No więc dobrze, już dobrze, zgodziła się pośpiesznie, jakkolwiek wolałaby, aby Mary nie wiedziała lepiej niż ona, jak postępują lepsi państwo. Tak więc Mary Poppins włożyła białe rękawiczki, wetknęła pod pachę parasolkę i nie dlatego, że padał deszcz, lecz dlatego, że parasolka miała tak piękną rączkę, iż w żaden sposób nie można było zostawić jej w domu. Bo jak można zostawić w domu parasolkę, która ma rączkę w kształcie papuziej główki? Zresztą Mary była bardzo próżna i lubiła prezentować się jak najlepiej. Prawdę mówiąc, była najzupełniej przekonana, że nigdy nie wyglądała źle. Janeczka dawała jej znaki ręką z okna dziecinnego pokoju. Dokąd idziesz? Zawołała. Proszę łaskawie zamknąć okno, odpowiedziała Mary Poppins i w tej samej chwili głowa Janeczki zniknęła. Mary przeszła przez ogródek i otworzyła furtkę. Gdy tylko znalazła się na ulicy, zaczęła iść bardzo szybko, tak jakby obawiała się, że po południe ucieknie jej, jeśli nie dotrzyma mu kroku. Na rogu skręciła w prawo, potem w lewo. Z godnością skinęła głową policjantowi, który powiedział, że jest piękna pogoda i właśnie w tej samej chwili poczuła, że oto zaczęło się jej wychodne. Zatrzymała się przed pustym samochodem, przejrzała się w szybach, by poprawić kapelusz, potem obciągnęła sukienkę i wepchnęła parasolkę pod pachę tak, aby jej rączka, a raczej główka papugi mogła być przez każdego widziana. Tak przygotowana poszła, by zobaczyć się ze sprzedawcą papierosów. Sprzedawca papierosów miał dwa zawody. Nie tylko sprzedawał papierosy, lecz malował również najrozmaitsze malowidła na trotuarach. Wykonywał te czynności na przemian, zależnie od pogody. Gdy padało, sprzedawał papierosy, no bo deszcz mógłby zmyć malowidła z chodnika. A gdy była pogoda, klęczał przez cały dzień na chodniku i malował kolorowymi kredami na kamiennych płytach.
Robił to tak szybko, że potrafił wymalować jedną stronę ulicy, a potem drugą, zanim zdążyło, zdążyło się dojść do rogu. Tego dnia, który był wyjątkowo piękny, choć chłodny, sprzedawca papierosów malował. Do wielu malowideł domalowywał jeszcze jedno, wyobrażające dwa banany, jabłko i głowę królowej Elżbiety, gdy Mary Poppins podeszła do niego na palcach, chcąc go zaskoczyć. Dzień dobry, powiedziała cichutko. Sprzedawca papierosów malował dalej, kładąc brązowe plamy na jednym z bananów i wykańczając brązowe loki na głowie królowej Elżbiety. Hmm, chrząknęła dyskretnie jak dama. Sprzedawca papierosów odwrócił się nagle. Mary! Zawołał i ze sposobu, w jaki to zrobił, można było wywnioskować, że Mary Poppins jest bardzo ważną osobą w jego życiu. Ona zaś spuściła oczy i dwa czy trzy razy potarła szpicem swego trzewika o chodnik. Potem uśmiechnęła się do trzewika w taki sposób, że trzewik wiedział całkiem na pewno, iż uśmiech nie jest przeznaczony dla niego. Mam dziś wychodne, Bobby, powiedziała. Pamiętasz? Pewnie, że pamiętam, Mary, odpowiedział, ale... Tu przerwał i spojrzał smutno na czapkę. Czapka leżała na ziemi obok ostatniego malowidła i były w niej tylko dwa pensy. Malarz wyjął z czapki obydwie monety i zaczął podrzucać je w górę. To wszystko? Spytała Mary Poppins, a powiedziała to tak wesoło, że trudno było przypuścić, by ją to zasmuciło choć trochę. No wszystko, przyznał. Interes kiepsko dzisiaj idzie. Tobie się pewnie zdaje, że każdy powinien cieszyć się, że to zobaczył i jeszcze za to zapłacić, prawda? I wskazał głową na królową Elżbietę. A tymczasem jest całkiem inaczej, Mary. Zafrasował się. Niestety nie będę mógł cię dzisiaj zaprosić na herbatę. Mary pomyślała o ciastkach z malinową konfiturą, które zawsze zjadali, kiedy miała wychodne. Już miała westchnąć, gdy zobaczyła wyraz twarzy swego towarzysza. Bardzo zręcznie zmieniła westchnienie w uśmiech, pogodny uśmiech unoszący obydwa kąciki ust do góry. I powiedziała: No już dobrze, mój drogi, nie troszcz się o to. Wcale nie mam ochoty na herbatkę. Uważam, że jest to rzecz bardzo mało pożywna.
Gdy weźmie się pod uwagę, jak bardzo Mary, Mary lubiła ciastka z malinową konfiturą, było to naprawdę ładnie z jej strony. Sprzedawca papierosów najwidoczniej pomyślał to samo, gdyż wziął ją za rękę i mocno uścisnął, po czym oboje przeszli się wzdłuż malowideł. O, tam jest jedno, którego jeszcze nie widziałaś, rzekł z dumą, wskazując na malowidło przedstawiające górę pokrytą śniegiem. Na zboczach tej góry, na olbrzymich różach, siedziało mnóstwo koników polnych. Tym razem Mary mogła westchnąć, nie obrażając uczuć malarza. Ach, zawołała, ależ to cudowne! Po sposobie, w jaki to powiedziała, dała mu do zrozumienia, że malowidło to powinno znajdować się w Akademii Królewskiej, w wielkiej sali, gdzie ludzie wieszają obrazy, które namalowali. Wszyscy przychodzą, by je zobaczyć, przyglądają się im bardzo długo, a później mówią do siebie: co za wspaniały pomysł, nieprawdaż? Następne malowidło, do którego podeszli, było jeszcze piękniejsze. Przedstawiało obraz mnóstwo drzew, trawa, błękitne morze w oddali. Cudowne! Zawołała Mary z zachwytem, podchodząc tak, aby móc lepiej zobaczyć. Co, Bobby? Bobby, co się stało? Wykrzyknęła po chwili. Sprzedawca papierosów bowiem chwycił ją za drugą rękę i wyglądał jak ktoś bardzo, ale to bardzo przejęty. Mary, zaproponował, mam pomysł, wspaniały pomysł. Czemu byśmy nie mieli pójść tam, zaraz, teraz, właśnie dziś, oboje w obraz? Co myślisz o tym, Mary? I wciąż trzymając ją za ręce, pociągnął wprost z ulicy w sam środek malowidła, daleko od żelaznych szyn i latarnianych słupów. Jakże tam było cicho, jakże miękką, delikatną i zieloną trawę mieli pod nogami. Z trudem mogli uwierzyć, że to wszystko jest prawdziwe. Także zielone gałęzie, delikatnie muskające kapelusze, gdy schylali się pod nimi, i małe, barwne kwiatki, które słały im się u stóp. Wpatrywali się w siebie i każde z nich dostrzegło u drugiego jakąś dziwną zmianę. Mary Poppins odkryła, że Bobby sprawił sobie nowiutkie ubranie. Nosił teraz jaskrawą kurtkę w zielone i czarne pasy, białe flanelowe spodnie, a do tego nowy kapelusz słomkowy. Prezentował się niezwykle schludnie, jak gdyby był wypucowany na glanc.
O, Bobby, jak ty ślicznie wyglądasz! Wykrzyknęła z podziwem. Bobby przez chwilę nie mógł wydobyć z siebie głosu. Tak szeroko otwarte miał usta. Tylko wpatrywał się w Mary okrągłymi z podziwu oczami. Wreszcie przełknął ślinę i zauważył. Do pioruna! To było wszystko. Lecz powiedział to w taki sposób i wpatrywał się w nią tak uporczywie i z takim zachwytem, że Mary wyjęła z torebki małe lusterko i przyjrzała się w nim. Ona także odkryła w sobie wielką zmianę. Z jej ramion spływała peleryna ze ślicznego, wzorzystego jedwabiu, a to, co łaskotało ją w kark, było, jak powiedziało jej lusterko, dotknięciem długiego, fryzowanego pióra, które zwieszało się z ronda kapelusza. Świąteczne trzewiki znikły, a na ich miejsce zjawiły się inne, o wiele wykwintniejsze, z wielkimi lśniącymi klamrami z brylantów. Na rękach miała ciągle białe rękawiczki, a pod pachą parasolkę z papuzią głową. Podziwiając się wzajemnie, szli obydwoje przez mały lasek, aż dotarli do niewielkiej polany zalanej słońcem. A tam na stole pomalowanym na zielono czekał na nich podwieczorek. Piramida ciastek z malinową konfiturą niemal tak wysoko, wysoka jak Mary, sterczała pośrodku, a obok w wielkim miedzianym czajniku gotowała się herbata. Trzeba też dodać, że stały tam jeszcze dwa półmiski, na których piętrzyły się stosy czerwonych raków. Ulubiony przysmak sprzedawcy papierosów. Jak pragnę zdrowia! Zawołała Mary Poppins. Było to wyrażenie, którego zawsze używała, gdy była z czegoś zadowolona. Do pioruna! Wykrzyknął sprzedawca papierosów, a to znów było jego ulubione powiedzonko. Może łaskawa pani zajmie miejsce. Odwrócili się obydwoje i ujrzeli przed sobą wychodzącego z lasku wysokiego mężczyznę w czarnym fraku z przerzuconą przez ramię serwetką. Mary Poppins, niezmiernie zdumiona, usiadła na jednym z zielonych krzesełek stojących dookoła stołu. Sprzedawca papierosów, równie zdumiony, opadł na inne. Jestem kelnerem, proszę państwa, wyjaśnił człowiek w czarnym fraku. O, zdziwiła się Mary, nie widziałam pana na malowidle. Stałem za drzewem, wyjaśnił kelner.
Może zechce pan usiąść? Spytała Mary Poppins uprzejmie. Kelnerzy nigdy nie siadają, łaskawa pani, odparł. Ale widać było, że to pytanie sprawiło mu przyjemność. Raczki dla szanownego pana? Z galanterią podsunął sprzedawcy papierosów półmisek. Zabrali się do podwieczorku. A kelner stał obok nich, bacząc, aby mieli wszystko, czego im potrzeba. Zostawmy jednak raki na, lepiej raki na potem, zaproponowała Mary, napoczynając ciastko z malinową konfiturą. Dobrze, zgodził się sprzedawca papierosów, pokrzyk, pokrzepiając się dwoma największymi ciastkami. Herbaty? Zapytał kelner, napełniając sporą filiżankę herbatą z miedzianego czajnika. Wypili i dostali jeszcze po dwie filiżanki. Zjedli więc resztę ciastek z malinową konfiturą, po czym wstali i strzepnęli z siebie okruchy. Nic się nie płaci, wyjaśnił kelner, zanim zdążyli poprosić go o rachunek. To był poczęstunek. O, tam niedaleko znajdziecie państwo karuzelę. Dodał, wskazując ręką w stronę leśnej polanki, na której drewniane koniki kręciły się wokoło na małym wzniesieniu. To zabawne, zauważyła Mary. Nie przypominam sobie, żebym to także widziała na obrazie. Ach, wyjaśnił sprzedawca papierosów, który też sobie tego nie przypominał. To było na dalszym planie, rozumiesz? Karuzela zatrzymała się powoli, gdy podeszli bliżej. Mary wsiadła na karego konia, a sprzedawca na papierosów na siwego. Gdy muzyka zagrała znowu, ruszyli, przejechali całą drogę aż do ujścia, ponieważ było to miejsce, które obydwoje najbardziej chcieli zobaczyć. Kiedy wrócili, było już prawie ciemno. Kelner wypatrywał ich z daleka. Bardzo mi przykro, proszę państwa, usprawiedliwił się uprzejmie, ale musimy zamykać o siódmej, takie są przepisy. Czy mogę państwu wskazać wyjście? Skinęli głową, więc wymachując serwetką, poprowadził ich przez lasek. Piękny obraz namalowałeś i tym razem, mój drogi, stwierdziła Mary Poppins, otulając się peleryną i kładąc rękę na ramieniu swego towarzysza. Starałem się jak mogłem, Mary, odparł sprzedawca papierosów skromnie, ale nie trudno było zauważyć, że sam był z siebie bardzo zadowolony. Kelner zatrzymał się przed szeroką, na biało pomalowaną bramą, która wyglądała, jakby była zrobiona z grubych, kredką rysowanych kresek. To tu, powiedział, tu jest wyjście.
Do widzenia i dziękuję panu, rzekła Mary Poppins, ściskając mu dłoń. Do widzenia, łaskawa pani, odparł kelner, schylając się przed nią tak nisko, że głową dotknął kolan. Po czym ukłonił się sprzedawcy papierosów, który przechylił głowę na bok i mrugnął okiem, co było jego sposobem żegnania się. W końcu Mary przeskoczyła białą bramę, a sprzedawca papierosów poszedł za nią. Gdy wychodzili, pióro opadło z kapelusza Mary, jedwabna peleryna z ramion, a brylanty z trzewików. Nowe ubranie sprzedawcy papierosów zmieniło się w znoszony garnitur, a słomkowy kapelusz w starą, zniszczoną czapkę. Mary obróciła się i spojrzała na swego towarzysza. Od razu wiedziała, co się stało. Stojąc na chodniku, przypatrywała mu się przez dłuższą chwilę, a potem spojrzała w kierunku lasu, szukając kelnera, lecz kelnera nigdzie nie było widać. Na obrazie nie było nikogo. Zostały tylko ciche drzewa i trawa i nieuruchomy mały skrawek morza. Mary i sprzedawca papierosów uśmiechnęli się do siebie, bo wiedzieli, moi drodzy, co kryje się za drzewami. Gdy Mary Poppins wróciła do domu, Janeczka i Michaś wybiegli pędem jej na spotkanie. Gdzie byłaś? Spytali. W krainie czarów, odpowiedziała. Czy widziałaś Kopciuszka? Zapytała Janeczka. Pchi, Kopciuszka też coś, zawołała Mary lekceważąco. Kopciuszka, ale wymyśliłaś. No, to może Robinsona Crusoe, chciał wiedzieć Michaś. Robinsona Crusoe? Akurat, rzekła Mary szorstko. Nie? Jak to możliwe? W takim razie to nie była kraina czarów. Mary Poppins z wyższością pociągnęła nosem. Czy wy nie wiecie, powiedziała z politowaniem, że w każdy ma swoją własną krainę czarów? Jeszcze raz pociągnęła nosem i poszła na górę, by zdjąć białe rękawiczki i odłożyć na miejsce parasolkę. Koniec rozdziału drugiego.